No dobra. Dzień pierwszy. Czas zacząć tę zabawę, co? Panowie. Miała być piąta dwadzieścia dwa ze wschodem słońca.
Jest piąta dwadzieścia.
Jest piąta dwadzieścia cztery, tak. No i co, zaczynamy, nie ma co przedłużać. Za osiem dni widzimy się po drugiej stronie kropki. Kolej linowa Czantoria. Tam idą krzesełka. Ci napierają, nawet nie ma kiedy filmu zrobić. Dziadoki jedne.
Dzień dobry. To król szakali Mauro. Zespół z dwoma wlinowcami z Ultra Teamu. Za nami prawie dziewięć kilometrów pierwszego dnia. Przed nami wrasta Czantoria. Michael, pokaż.
No tam.
Prawie trzy kilometry, trzy kilometry podejścia i sześćset metrów pionu. Na szczycie będziemy już mieć pierwszy kilometr pionu za sobą. Dziękuję, do widzenia.
Pa. Jest. I ona. Oczywiście kto jest najszybszy? Wiadomo, nie? Kto ostatni? Wiadomo. Tam już leje. A. Oczywiście zapomnieliśmy powiedzieć, że od jedenastej ma być zlewa. Dlatego chcemy zrobić jak najwięcej trasy na sucho. Myśleliśmy, że tu bez browarów na sucho.
I bez browarów na sucho.
Na razie kurna, wszystko pozamykane. Nie ma gdzie się, gdzie nawilżyć pyszczka. No trudno. Szukamy dalej.
Myślałem, że w Komańczy coś będzie otwartego.
Komańczy. O, to trochę późno.
No dobra, co miało być tak trudno? Lajcik, tam piekło czantori jakieś, czy coś, salamandra. Dla mięczaków. Jest wielka czantoria. No. Puchy. <laughs> Nikogo nie ma. No i co, lecimy dalej, no bo jak wszystko pozamykane, pić się chce, to, to trzeba lecieć dalej. No dobrze. Soszów, schronisko. Chciałem nakręcić, jak biegamy, ale się nie udało. <laughs> Niestety. No dobra, wchodzimy, może tu coś dostaniemy do picia w końcu. Cześć. Tak jest.
Nawet otwarte.
No, pogodę za oknem nie widać, ale strasznie ciemno. Zaraz pewnie zacznie padać. Na szczęście trafiliśmy na jakiś płyn, żeby nie było, Mauro pije piwo.
Jesteśmy w schronisku na Soszowie jakimś tam, małym, dużym, nie wiem, gdzieś nad Wisłą chyba.
Super.
Przed nami stożek mały, stożek wielki. Z wielkiego stożka będziemy zbiegali na Kubalonkę. Później kilka hopek, Barania Góra, Węgierska Górka, no już zaraz Żabnica i nasza Abrahamówka.
No. To do później. Więc jak chcesz coś dodać? Zdrówko. Jedyna i niepowtarzalna okazja zobaczyć wszystkich, jak biegną. Coś niesamowitego. Tak, następne bieganie przewidujemy ósmego dnia.
Yy, mamy podejście.
Podejście na stożek. Jęcuś próbował uciekać, ale ucieczka została szybko skasowana. Tak, i teraz Mauro jeszcze ma coś do powiedzenia. Ile tam mamy na ten stożek?
Około sto pięćdziesiąt przewyższenia zostało. Raz, dwa.
sześćset metrów tylko, tak?
Zaraz Jęcusia wyprzedzimy.
O, to łykamy go, łykamy.
Już opada z sił. Widać, że się słania na nogach.
Ale zaczął używać kijków znowu, patrz.
Jest szansa, że za trzy cztery dni opanuję technikę w miarę dostatecznego podchodzenia na kij.
No dobrze, będziemy obserwować <laughs> postępy. Tak, będziesz sobie odtwarzał i później będziesz wiedział, jakie błędy popełniasz. Dokładnie. Ale mają wungla. Bogole. Ze schroniska na stożku.
No dobrze, tu znowu puchy, ale jakieś śniadanie trzeba zjeść w końcu. W sensie jakąś bułeczkę. Zobaczymy. Jak będzie otwarte, to Jęczuś. My ten.
Popić tą bułeczkę czymś?
No, no, ja się odwodniłem. A ty?
O!
No, o, no, musimy, musimy.
To weźmiemy jedno.
No dobrze. Pada. Jakieś czterdzieści minut do schroniska Przysłop. Lecimy, no. Godzina jest po dziesiątej. Już zaczęło lać. Niestety. Aaaa, nagrane jest. Ach. Nie no, bez przesady. No i jest Przysłop. Idziemy na orzeźwiającą lemoniadę. Strong cztery dwa. Cześć.
No. Schronisko na Przysłopie. Jagodzianki, tudzież borówczanki. Hazy. Hazy, co to jest?
I
Hazy I P A i pilsik z tutejszego browaru. Bardzo dobre. No. Yy, jak tam, Mauro? Powiedz, jak mamy?
Superkowo?
Tak?
Słuchajcie, możemy tutaj przycupnąć?
Tak, pewnie.
Śmiało. Za nami trzydzieści osiem kilometrów. Eee, w pionie zrobiliśmy już prawie dwa klocki. Zostało nam na dzisiaj osiemset trzydzieści. Do mety dzisiejszego dnia mamy niecałe dwadzieścia pięć kilometrów.
No dobra. Czyli niedaleko już.
Pionu zrobiliśmy, pionu zrobiliśmy dwa tysiące, zostało nam tysiąc trzysta.
Półmaratonik z górką.
A nie, źle mówię. tysiąc trzysta w dół zrobiliśmy, tak? No. Eee, no i tyle.
No to pięknie. Dobra. Koniec relacji. Odezwiemy się później pewnie z węgierskiej. Mięczaki, kurwa, nie biegają. Widoczki piękne. Jest super. Piękne widoki. No wszystko widać jak na dłoni. Eee.
Jest Węgierska Górka. Mostek piękny. Pak już polecieli. Pięć dyszek już ponad mamy. No i co? Jeszcze koło dziewięciu do Żabnicy. Ale trzeba się napoić trochę, bo już nie ma siły. Jak wrażenia po zbiegu do Węgierskiej Górki?
Mogło być gorzej właśnie.
Tak?
Tak, ten zbieg mógłby być dłuższy.
Mógłby, mógłby być.
To byłoby gorzej wtedy.
No byłoby go, dużo gorzej.
A tak, to nie było aż tak źle. Tak myślę.
Czas wysiłku też swoje robi. Mamy już dziewiątą godzinę.
I pięć dyszek ponad w nogach.
Uzupełniamy kalorie.
Tak. Kawka, herbatka i,
Jak ruszymy, to jeszcze dobra godzina z hakiem.
i jeszcze dziewięć kilometrów, tak? dziewięć kilometrów i czterysta pionu, niestety, bo zbiegliśmy za nisko. Jak widać.
Ale zgodnie z trakiem.
Ale zgodnie z trakiem, dokładnie. No dobrze. To w takim razie yy, widzimy się już na noclegu.
Na Abrahamówce.
Siema. No idźcie, idźcie.
No musimy iść po prostu.
Chyba tak. <laughs> No miła niespodzianka.
A ostatnią bierzemy na obiad.
Na koniec dnia, ale taka chuda jakaś.
Najsłabsza. A, starczy.
Najsłabsza. Starczy, nie? Ale miło, miło. Na koniec dnia morale się podniosły trochę. No i super. Ile tam nam zostało do mety? Cztery?
A dokładnie będziemy wiedzieli. Cztery.
No i pionu? Jeszcze z...
dwieście sześćdziesiąt.
Ło! Luzik.
Pięknie, pięknie. No dobrze. Dziewczyny zdążyły przed nami. Yy, tak. No to tak na gorąco, jak tam Jęcuś się dziś biegało. Jak ci minął dzień? Może tak, o.
Bardzo mi minął przyjemny dzień. Było trochę niedużo biegania, trochę niedużo chodzenia. Przyjemnie.
Yy, ładna pogoda, tak?
Ładna pogoda była, padał deszcz przez trzy czwarte dnia, tak. Ale za to było chłodno.
Mhm. Mauro, a tobie jak minął dzień?
Nudy, ociągaliście się.
Tak słabe tempo było.
No, ja to bym już Bieszczady dobiegał. No. Najbardziej mnie sfrustrowała świadomość tego, tak jak wam mówiłem, ale teraz powiem wszystkim państwu, że utrzymując bieżące tempo, nie śpiąc, dzisiejsze tempo, pokonanie całego G S B zajęłoby nam osiemdziesiąt pięć godzin.
Dzisiejsze nasze, tak?
I jak to się ma do rekordu dziewięćdziesięciu sześciu, gdzie jeszcze trzeba spać?
Dokładnie. Tak, jeść i, i tak dalej, nie?
No przecież jedliśmy dzisiaj akurat.
My też jedliśmy,
No trochę jedliśmy.
Jedliśmy.
ale jest to mocno frustrujące.
No, dokładnie.
Pozdrawiam.
<laughs>
To chciałeś rekordy bić? Już wiedziałeś, że to będzie takie.
Tak.
A ty nie jesteście zadowoleni z dzisiaj?
Yy, a jak mnie minął dzień? <laughs> Bardzo dobrze. Poza zbiegiem z Baraniej Góry. Wtedy tam, tam niestety bardzo czwórki ucierpiały. No ale zobaczymy, później trochę płaskiego było i pod górkę już trochę lepiej. No teraz zobaczymy, jak będzie jutro w takim razie. No dobrze, czekamy na jedzonko. Dobre piwko zdobyliśmy po dychu.
Tam
Regionalne.
Także <laughs> naprawdę obiad za pięć dych z piwem. Rewelacja. Jak się nazywa ta miejscówka?
Abrahamówka.
Abrahamówka w Żabnicy.
Stacja turystyczna nad Żabnicą.
Dokładnie na samym szlaku czerwonym.
Polecamy bardzo.
Jak na razie, tak. <laughs> No dobra. To dzięki. To tyle, jeżeli chodzi o dzień pierwszy.
Cześć, wyłączyć telefon. Się uśmiechnę.
Tak, proszę bardzo.